Różnie się mówi o tych ostatnich wyborach w Polsce, że nieporadne, że oszukane, że sfałszowane. Nawet w tej sprawie odbędzie się 13 grudnia marsz w Warszawie <laughs> pod hasłem wybory wygrane, ale sfałszowane. Ale jak tak na wybory spojrzeć, na przykład oczami, nie? Poprzez komentarze partii biorących udział, to okazuje się, że nie były one takie złe. Weźmy PSL. Ludowcy osiągnęli najlepszy wynik w historii. Prezes Piechociński tak triumfalnie suszył zęby po ogłoszeniu wyników, że musiał iść do dentysty, żeby mu je nawilżył. Nawet w tej ekstazie PSL postanowiło, że nie rodzinie, ale komuś kompetentnemu oddadzą trzy odpowiedzialne stanowiska w kraju. Stróża przy silosie zbożowym, konserwatora cepa i kota do przeganiania myszy z silosu. Platforma Obywatelska ogłosiła wygraną, również słyszeliśmy. Prawo i Sprawiedliwość stwierdziło, że świetne wyniki w obu turach są dobrym prognostykiem przed wyborami parlamentarnymi. Sojusz Lewicy Demokratycznej chwalił się ustami szefa, że partia zajęła drugie miejsce w bardzo dużych miastach. Nawet twój ruch wywiesił tęczową flagę zwycięstwa, bo Robert Biedroń został prezydentem Słupska. To kto w takim razie przegrał te wybory? O to chodzi, że nikt nie przegrał. Dlatego to były w naszej historii najlepsze i najszczęśliwsze wybory. I tych zeznań się trzymajmy, bo inaczej oszalejemy.